Wcale nieporządny, życia ułożony, życie jak to, sam sobie szukam żony, że to może kiedyś się to znajdzie, życia tak to wprawdzie, życia to nie szukam, tak jest prawdą, prawda to sztuka, prawda uroki, uroki artystyka, że to, że te przez te ciągle wbijam, zawijam, Boże, Boże przez te bloki życia masz to uroki, życie masz to wjażnie, nieporządny, nieporządny, ciągle tutaj melanże życia i to zrobię tutaj sam, sam to w powie, sam to w sobie, sam to gibie, tutaj, że to w głowie pełnię, tutaj, że to, jak to się wypełni, życiowe to pełnić, pełnić się wyszumieć, życia to bardziej, życia coś umieć, życia rozumieć, rozumieć większe doświadczenie i tu podnoszone sercem, podnoszone głębsze, głębsze wyznanie, życia nieporządne, a i tak to przyznaję, że pożądanie mam to w sercu, życia masz to serio, serio to skryte, skryte to wersu, kręte to pamięć, tutaj w głowie, życiowe przestanę, nie przestanę wcale, bo dostanę na szczyt, życiowe masz to, życie to dostaszczyć, dotaszczyć, tak, choćby nie to żądać, choćby nieporządny, że to lizo, o, że to poglądy, że to rozglądy, że to wszystko niczym wglądy, tutaj wzgląd, wzgląd na to, wzgląd na akcji, wzgląd na racji, wzgląd nieporządny, że to dalej porządni, tutaj urządzi, tutaj jak urządli, urządzi się ta pszczoła, osa, życie w niejednym tutaj, do dzisiaj kosa, tutaj wiem, nie wtykaj nosa życia tutaj, nie swoje sprawy, bo cię kurwa tutaj prawy, tutaj zadeptają, jeszcze zakopią, podeptają, napierdolą, życie tutaj, tak z teorią, że to knockout, tak, psychiczny ten wokal, leci nieporządny, a to tutaj rządny, rządzić, urządzić się, to w planie życia masz to, lecę na spontanie czasem, że to głębsze, głębsze wyznanie, rzędsze zdanie, zdanie moje większe, danie to w sekrecie, danie to jest większe, tutaj w tajemnicy, to co się liczy, to co wyczyn, to co przyczyn, ja nie szukam, niby nieporządny, a tu bardziej żąda, tutaj własne i się to pogląda, życie to wygląda, jak mi się podoba, życie to ozdoba, nie ozdoba dla wiersz, życie to się wiesz, tutaj to w sekrecie, że to znajdę na pewno własne życie, tutaj nie przeczę, nie przeczę samemu sobie, tutaj w planie życia tak to powieść, tutaj, że to ponieść, ponieść aż do szczytu, życie to bez kitu, bez kitu nieporządny, niby dzisiaj, ale jutro będzie lepsze życie, tylko co, że trudno, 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 że drogą, życie to własne, tutaj utoruję, życiowy tor, tutaj tory, życie nieporządny, a tutaj nie chory.